Aby dodać posiłki w tworzeniu jadłospisu, należy użyć ikony Wyszukaj potrawy. Następnie po otwarciu okna należy wybrać, czy chcemy korzystać z bazy globalnej, czy z bazy własnej oraz możemy za pomocą funkcji Ukryj użyte przepisy ukryć przepisy, które były już wykorzystane wcześniej u naszego pacjenta. Następnie możemy zawęzić również wyszukiwanie potraw poprzez zawartość kilokalorii, białek, tłuszczy oraz węglowodanów, także przez czas przygotowania oraz ilość porcji. Następnie wybrane potrawy należy zaznaczyć akcją Zaznacz potrawę. Układamy jadłospis w momencie na 7 dni, dlatego też zostanie pobrane 7 potraw. Następnie w kolejnym posiłku należy zrobić dokładnie to samo. I w tym momencie zostały do pacjenta pobrane posiłki do jadłospisu. Następnie można za pomocą rozwinięcia edytować dany posiłek, zmienić jego składniki, jednostki, ilość oraz sposób przygotowania. Można też w tym miejscu tworzyć nowe posiłki, używając ikony Dodaj potrawę. Następnie należy wpisać nazwę potrawy oraz poprzez rozwinięcie dodać składniki oraz sposób przygotowania. Pod każdym posiłkiem znajduje się podsumowanie posiłku, czyli uśrednione wartości przypadające na każdy posiłek w jadłospisie. W tym miejscu jest akurat podsumowanie śniadań.